Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Arystokrates w krótkim poradniku odnośnie kręcenia filmików w H D, takim, no H D, H D. Jest to poradnik do Windows Movie Maker dwa kropka sześć, o ile dobrze to w ogóle czytam, bo nie wiem, czy dobrze to czytam. No cóż, e, jest, tutaj mam linki niezbędne, znaczy nie niezbędne, po prostu tutaj jest najprościej to znaleźć. Linki będą podane w opisie. Jest tutaj, tu mamy do Windows Movie Maker dwa kropka sześć, bo ten nowy live to nie, nie, jest bardzo nieprzejrzysty dla mnie, zupełnie nie wiem, o co chodzi. A tutaj mamy link do niby do Chomikuj, ale są wszystkie pliki W M V H D. Yy, z rozdzielczością. Teraz wam pokażę, ja już mam ściągnięte, ale i tak wejdę sobie. Uwaga, uwaga. Dobra. Okej. I tak, jesteśmy, jeżeli jesteśmy już na stronie, to mamy tutaj wszystkie pliki. Jest to... Ściągamy pliki, które chcemy. Ja polecam osobiście czterysta osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Bo polecam ściągnąć wszystkie, bo to jest rozdzielczość bardziej komórkowa. To jest rozdzielczość na siedemset dwadzieścia w H D zwykłym. To jest rozdzielczość taka pół full. I to tak wygląda mniej więcej. Jeszcze gdzieś tu był. Jest tutaj mamy oczywiście pobierz, y, plik Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Y, no i po prostu z niego najlepiej jest korzystać, chociaż zależy, jakie to ma łącze internetowe. Ja mam wszystkie i pokażę wam, jak teraz, gdzie trzeba je umieścić. E, normalnie Windows Movie Maker nie mamy, dwa kropka sześć nie mamy możliwości H D, ale dzięki tym plikom jest możliwość. I wygląda to mniej więcej tak. Ja tutaj mam wszystkie swoje pliki i po prostu w filmach. Tutaj mam wszystkie pliki, które są niezbędne, znaczy dla mnie po prostu. Bo wystarczy jeden plik, bo zależy, jaką sobie rozdzielczość, ja korzystam z, ze wszystkich czterech. I tak, e, wchodzimy w komputer, mój komputer, wybieramy dysk, na którym mamy zainstalowany Windows Movie Maker, u mnie jest to dysk C, Program Files, x osiemdziesiąt sześć, czyli trzydzieści dwa bity, trzeba sześćdziesiąt cztery bit. I tak, e, trzeba znaleźć Movie Maker dwa kropka sześć. Mamy shared i mamy y, folder o nazwie prof-, Profiles, czy Profiles, jakoś tak. I tutaj tu wrzucamy po prostu wszystkie te, albo ten, który chcemy, wrzucamy, albo wszystkie, które chcemy. No nic. Yy, po wrzuceniu ich Windows Movie Maker będzie... Właśnie, lol. Usuń. O, to nie tak. Krótki filmik, to jest próba mikrofonu. Yy, a więc obraz wideo, lol. No i teraz, jak mamy swój filmik, to tak robię na szybko bardzo, żeby wam pokazać tylko, o co chodzi. Zapisz na moim komputerze. Yy, nazwę. Yy, moment. Ale faile. No nic. I tutaj mamy ustawienia. Pokazują nam się te. Zależy, czy chcemy tej rozdzielczości, czy tej, czy tej, czy po prostu na telefon rozdzielczość. Ja korzystam bardziej z tej, ewentualnie z tej też będę też robił filmiki tu, na komórkę. E, tu mamy szacowane ilość miejsca, widać, że to jest dwa megabajty więcej waży, no ale co tam, rozdzielczość lepsza. Dalej zapisujemy wszystko, gdzie chcemy, zapisuje się. I to tyle. Po prostu filmik zapisuje się w jakości H D. Ten filmik nie będzie zbyt dobrej jakości, ponieważ nie nagrywam Frapsem, e, tylko innym programem, bo normalnie nie można Frapsem nagrywać. Jest to CamStudio. Nim nagrywam. Poradnik będzie osobny też do CamStudio, jak nagrywać na pulpicie. Póki co tylko to pokazuję. Jeszcze zapomniałbym ogólnie skąd pobrać Windows Movie Maker. O Jezu, nie to. No, klikamy pobierz, klikamy, gdzie chcemy pobrać, jaką wersję chcemy pobrać, tylko że czterdzieści dwa nie ma bit. Dobra, nieważne. I to tyle by było. To byłoby wszystko, co jest potrzebne do kręcenia filmików w jakości H D. Więc pamiętajcie, jakby co, napiszę wszystko w opisie, co i jak trzeba zrobić. Więc trzymajcie się, cześć!